Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Już widzę, że jesteśmy zarówno na Instagramie, jesteśmy, jak i na fanpage'u Jak być szczęśliwą myszką, na prywatnym moim koncie oraz na kanale YouTube. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Justyna Krawczyk i jestem założycielką marki Jak być szczęśliwą myszką również, bo pierwsza marka to jest Jak być szczęśliwą kobietą. Jestem autorką książek. Tu przede wszystkim powiem o książkach, które są dedykowane właśnie tej publiczności, czyli wszystkim kobietom, mamom, które stawiają się do odkrywania swojego potencjału <laughs> jako człowieka, ale również jako mamy. Tutaj sobie rozmawiamy. Ja nie przychodzę absolutnie nikogo pouczać, sama tutaj się uczę i jest to najtrudniejsza szkoła, szkoła życia i szkoła, w której jestem rodzicem, mamą. Przychodzę tutaj dzielić się swoimi odkryciami, swoimi bolączkami, swoimi radościami i bardzo chętnie też wysłuchuję Waszego zdania, Waszych podpowiedzi, waszych, Waszego doświadczenia. Jesteśmy tutaj po to, żeby się dzielić. Przecież macierzyństwo wiadomo, że nie jest proste. Kiedy my już sobie tutaj zdejmiemy maski i zaczniemy wrzucać prawdziwe zdjęcia również, nie tylko te uśmiechnięte i z hashtagiem zmęczona, ale szczęśliwa, ale również z hashtagiem zmęczona i nieszczęśliwa, to, to mamy o czym rozmawiać, kochane, bo taka jest prawda, że bardzo często my również jesteśmy zmęczone, nieszczęśliwe, sfrustrowane, nie wiemy co robić, życie nas nie omija, a macierzyństwo nie jest proste. Natomiast nie spotykamy się tutaj po to, żeby marudzić, ale żeby sobie porozmawiać, żeby się powspierać, podzielić też swoimi przemyśleniami, doświadczeniami i też być może jakimiś sposobami na to, co zrobić, aby było po prostu nam łatwiej. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Kochane, pierwszy tom książki Jak być szczęśliwą myszką, Myszka odnajduje swój dom jest cały czas w sprzedaży. Natomiast, natomiast przedsprzedaż książeczki, drugi tom, um, Jak być szczęśliwą myszką, Myszka idzie do szkoły, tak paradoksalnie wtedy, kiedy szkoła się kończy, ale myślę, że wszystko ma swój sens. Rozpocznie się już pierwszego czerwca, tak jak zapowiedziałam już parę lat temu, co roku będę wydawać książkę pierwszego czerwca, kolejny tom właśnie z cyklu książeczek Jak być szczęśliwą myszką. Książka Jak być szczęśliwą myszką, Myszka idzie do szkoły jest absolutnie wyjątkowa. Jest to sześć rozdziałów, cała książka jest oparta na faktach. Te rzeczy wydarzyły się naprawdę w naszym życiu i trzy rozdziały są o tym, co się dzieje w szkole, która jest schematyczna, która nie akceptuje różnorodności wśród dzieci. I trzy rozdziały o tym, co się dzieje, kiedy odważymy się jednak na zmianę, co było bardzo trudne, i poszukamy i znajdziemy szkołę pełną aniołów i akceptacji miłości dla różnorodności i odmienności naszych dzieci. Książka jest absolutnie niesamowita. pierwszego czerwca, czyli już w środę zaczyna się przedsprzedaż w Dzień Dziecka.
No i zobaczymy, jak zostanie przyjęta przez Was. Dzisiaj spotykamy się po raz czterdziesty ósmy w programie Jak być szczęśliwą myszką, zmianę na lepsze zacznij od siebie. I ja o tej szkole dzisiaj jeszcze też będę mówić, bo to jest niesamowite w ogóle, jakie mamy doświadczenia, do jakich szkół chodziliśmy i teraz tak naprawdę jak niewiele się zmieniło, do jakich szkół chodzą nasze dzieci. To jest w ogóle niesamowite, bo dzielą nas lata świetlne. I minęło tak dużo czasu, a okazuje się, że system szkoły pruskiej niewiele się zmienił, dlatego że ludzie się nie zmienili. Ale to, o czym dzisiaj chcę powiedzieć i na co uwrażliwić, ja, mama, która przez dwa i pół roku trzymała dziecko w szkole i walczyła po prostu o lepszą rzeczywistość, mimo że czułam, że to się nie uda. Wierzyłam, że ludzie się zmienią, jeżeli ja się zmienię. Natomiast nic się nie zmieniło. Ja być może się zmieniłam, poturbowałam też swoje dziecko bardzo mocno, które po prostu bardzo chciało zostać w tej szkole. To była pierwsza szkoła, pierwsza przyjaciółka, taka prawdziwa, więc trzymała się bardzo kurczowo. Natomiast, no właśnie, ja też popełniam błędy, kochane, też absolutnie popełniam błędy, natomiast z perspektywy czasu mogę Wam powiedzieć, jak do tego doszło. Mogę też powiedzieć, że to była tak trudna lekcja, która miała widocznie mnie nauczyć i, i dać nauczkę i lekcję na całe życie, żeby nie być w miejscu, żeby zabierać dziecko z miejsca, które, które mu nie służy, którego nie chce i nie oczekiwać, że ktoś się zmieni, jeżeli tego nie chce po prostu, bo to jest, to jest kompletnie niemożliwe. Jeżeli po drugiej stronie nie ma chęci zmiany, to tej zmiany po prostu nie będzie. Dziś chcę powiedzieć o tym w czterdziestym ósmym odcinku, co czuje dziecko, kiedy idzie do szkoły i nagle yy, słyszy znów źle. Nie rozumiesz. Yy, mimo że ja w szkole nie jestem już od wielu lat, yy, przeszłam podstawówkę, której absolutnie nie znosiłam. Po szkole podstawowej nie chciałam iść do liceum, więc rodzice robili wszystko, żebym jednak nie skończyła edukacji na poziomie podstawowym i poszłam do szkoły prywatnej, do szkoły społecznej, która rządziła się nieco innymi prawami, ale też była bardzo mocno taka mm, pruska. I a, znowu z ludźmi, którzy wyznawali pewien schemat i system nauczania i dawali sobie prawo do oceniania uczniów, którzy gorzej sobie radzą z przyswajaniem nauki i nie obierając słowa, nazywali je tak, że dziś, do dziś to pamiętam. No ale skończyłam rzeczywiście liceum, zdałam maturę i poszłam na studia. Na studiach już było nieco lepiej, później poszłam na kolejne studia. <laughs> Dwa fakultety zrobiłam, żeby jednak cały czas uwierzyć, że coś znaczę i że mogę, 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 mogę być wykształcona i wyedukowana i zdawać na piątki, bo pamiętam, że um, Magistra obroniłam na czwórkę i cały czas czułam, że jestem niewystarczająco dobra, więc szłam na kolejne kierunki, żeby udowodnić sobie i innym przede wszystkim, że jestem coś warta. A tak naprawdę dopiero po wielu, wielu, wielu latach, to było osiem czy siedem lat temu, trafiłam do szkoły Wielkiej Brytanii, New Style Academy. Nie New Style Academy, zawsze mi się to myli i będzie mi się po prostu zawsze mylić. Style Coaching Institute w Londynie. New Style Academy to jest szkoła dla stylisty, którą osobiście prowadzę już od pięciu lat. Style Coaching Institute w Londynie i to była dopiero pierwsza szkoła, którą wybrałam tak absolutnie z powołania, z takiego serca. I to była pierwsza szkoła, która była motywująca, która była inspirująca, która była mm, przepełniona pięknymi ludźmi, dająca skrzydła i wiarę w to, że możemy żyć po swojemu. Dopiero po tylu, po tylu latach. Ale dziś chcę Wam powiedzieć, że odkrywam swoje umiejętności, zdolności, a tak naprawdę to może po prostu coś, co chcę w życiu robić, albo coś, co mi po prostu sprawia przyjemność, tak po prostu, dla siebie, dla nikogo innego. I zapisałam się na rysunek. Ten rysunek wychodził od, za mną od wielu, wielu lat, ale miałam zawsze w głowie, że ja nie mam talentu, ja nie powinnam tego robić, ja nie umiem narysować nawet koła. Jak rysuję kotka, kiedyś rysowałam, to moja córka myślała, że to jest kózka, konik albo krowa. No wiecie, po prostu kompletnie, kompletnie, kompletnie nic. I wielokrotnie tak myślałam sobie, żeby jednak zapisać się na ten rysunek, ale przychodziły do mnie te wspomnienia właśnie, po co, nie masz talentu, bez sensu w ogóle, daj sobie spokój. Ale kiedyś trafiłam na taki projekt, takie dwunastotygodniowe wyzwanie, Nigdy nie jest za późno na nowy początek, według książki Julie Cameron o tym samym tytule. I tam było takie zadanie do zrobienia niesamowite, które polegało na tym, że trzeba siebie samego, siebie samą wziąć na randkę artystyczną, czyli zrobić coś, na co zawsze miałyśmy ochotę, ale nigdy nie wypadało w ogóle, tak jakby no, gdzieś tam się to spychało na, na bok. No i randka artystyczna, zrobić coś, czego nigdy nie robiłam, na co zawsze miałam ochotę i myślałam bardzo długo, Boże, po prostu, bo myślałam sobie, no co, zrobię sobie kąpiel w płatkach róż, to już robiłam, to pewnie wszyscy robią, to nie, to nie chodzi o to. I siedziałam, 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 aż wymyśliłam, że rzeczywiście lekcje rysunku, a wcześniej jeszcze zajęcia z ceramiki są czymś takim, na co zawsze miałam ochotę, od wielu lat to za mną chodzi, już gdzieś tam próbowałam się zapisywać, ale później się wycofałam i rezygnowałam, bo uważałam, że nie mam do tego talentu, jest to strata pieniędzy, czasu po prostu i wszystkiego i w ogóle śmiechu warte. Ale w końcu się zapisałam, ponieważ byłam w tym projekcie dwunastotygodniowym. Wyobraźcie sobie, że chodzę do dziś na lekcję rysunku i ostatnio miałam taką właśnie, naszła mi refleksję do tego, żeby, żeby nakręcić, żeby przyjść dzisiaj z takim tematem o tym i powiedzieć, co czują wasze dzieci, co czuje moje dziecko, co czuje dziecko, które pierwszy raz idzie do szkoły i słyszy po raz pierwszy źle, nie umiesz, po prostu do niczego się nie nadajesz. I to nie są słowa, które ja sobie dopowiedziałam, tylko z relacji z moimi klientkami, z kobietami, które, z którymi się spotykam bardzo często, słyszę dokładnie te słowa.
Najpierw, wiecie, jest ten żłobek albo przedszkole, są mamusia, tatuś, babcia, dziadek, którzy wszyscy po prostu dziecko narysuje coś takiego i się zachwycamy. I to przedszkole to też jest takie jeszcze takie cudowne, najczęściej cudowne właśnie, gdzie tam się bawią, bawią się te dzieciaczki, uczą się tych pierwszych relacji, mają ciekawe zajęcia w ogóle, no po prostu no, coś niesamowitego. Zresztą jak zobaczycie prace konkursowe dzieci, które, które, które nadesłały te swoje rysuneczki, to zobaczycie, że one wcale nie są takie, wiecie, piękne, idealne, wymuskane, tylko często są takie właśnie te myszki, takie pomazane, są tak cudne i my się po prostu tym wszystkim zachwycamy. Natomiast pierwszy raz, kiedy dziecko idzie do szkoły, zaczyna się właśnie taki system pruski, system, gdzie bardzo często ludzie właśnie mają takie powołanie, żeby uczyć i oceniać natychmiast, a wiadomo, że dziecko, które się uczy, nie narysuje pierwszej literki A tak bardzo ładnie, jak my dzisiaj umiemy, tylko wiadomo, że to wszystko wychodzi koślawie, po prostu gdzieś no, jest ten etap tego, tej nauki. I co dziecko <laughs> czuje, kiedy słyszy, że jest źle, to ja sobie właśnie przypomniałam, będąc na rysunku. Słuchajcie, ja chodzę na rysunek yy, i czuję się, jakbym poszła do szkoły pierwszy raz, bo uczę się od podstaw, uczę się od tego, jak rysować yy, ołówkiem, jak rozróżniać ołówki, które służą do cieniowania, a które do szkicowania, co to znaczy B, H B, H B dwa i tak dalej. To są podstawy, gdzie uczę się różnorodności, jeżeli chodzi o papier, który papier przyjmuje na przykład lepiej suche pastele, a który przyjmuje lepiej farbę. I ostatnio z moją nauczycielką, wspaniałą, niezwykle utalentowaną Olą, jest tak, że ja mam tutaj sztalugę, rysuję, a Ola siedzi za mną. I rysowałam lwa, który po prostu wyszedł cudownie, ale wiecie, to było dla mnie mega trudne po prostu. Ja tam szkicowałam najpierw tego lwa, patrząc na rysunek, ścierałam cały czas, później się wzięłam za farbę i nagle po prostu, wiecie, popłynęłam gdzieś, zaczęłam rysować, takim mówię, to będzie takie artystyczne i jest taka cisza i ja się odwracam, patrzę na Olę, która tak się wpatruje w ten, w ten rysunek i czuję po prostu, że chcę powiedzieć źle, niedobrze, dwuja, coś ty zrobiła. I ja na nią patrzę i mówię źle, niedobrze, dwuja, coś ty zrobiła. I czuję po prostu, jak się we mnie wszystko zapada. Ja jestem w szkole, kochane. Ja jestem w szkole, ja jestem w zerówce, ja jestem w pierwszej klasie, dopiero się uczę wszystkiego od podstaw. I nagle ta Ola mówi, nie, nie, zamyśliłam się, no co ty, gdzie w ogóle w życiu bym ci tak nie powiedziała, jakie źle, jakie niedobrze, super, w ogóle tutaj możemy poprawić to, tu możemy zmienić to, ale ekstra, baw się tym, ty się tutaj uczysz, to ma być przyjemność, to ma być radość. Ja pomyślałam sobie, matko, po prostu przez te dwie sekundy, kiedy ja już wytworzyłam sobie ten mechanizm, który noszę ze sobą, podejrzewam, że od wielu, wielu, wielu lat, ponieważ tak właśnie się czułam w szkole podstawowej, kiedy poszłam pierwszy raz i usłyszałam źle, niedobrze, to nie jest A, to jest jakieś O, albo to jest jakieś koło, albo to jest krzywe.
Przypomniałam sobie, co czują nasze dzieci, kochane, kiedy, kiedy idą pierwszy raz do szkoły. Ten ułamek tych, se-, tych sekund, być może to była ułamek, to były ułamek, to były ułamki sekund, być może to była jedna bądź dwie sekundy, kiedy ja już sobie wytworzyłam ten obraz, patrząc na tą Olę, która się zawiesiła i patrzyła po prostu szczegółowo na ten, na ten mój rysunek, wytworzyłam sobie to wspomnienie, przypomniałam sobie to wspomnienie, gdzie i dopowiedziałam po prostu coś, co się nie zdarzyło, ale natychmiast poczułam, jak bardzo bolesne, zapadające, odejmujące pewność siebie, to jest takie tracenie tej, tej, tej dziecinności, tej, tego wdzięku, tej wrażliwości, tego otwarcia się na świat, tego, tego zaufania już od pierwszych dni w szkole. Kochane, dlaczego mówię o tym? Obserwujmy nasze dzieci i szukajmy miejsc, które są wspierające, a nie odejmujące radość życia, chęć nauki, kreowania i życia w zgodzie ze sobą. Dziękuję, kochane, że byłyście dzisiaj ze mną. Dziękuję wszystkim, którzy byli na żywo. Dziękuję za odsłuchiwanie tych naszych audycji w swoim czasie, które wszystkie czekają na YouTubie. Przypominam, że pierwszego czerwca jest przedsprzedaż. W Dniu Dziecka zaczyna się przedsprzedaż naszej cudownej książeczki Jak być szczęśliwą myszką. Myszka idzie do szkoły. Tak paradoksalnie na koniec roku, ale myślę, że, że może to dobrze, że będzie czas na przemyślenia. Dziękuję, kochane, do zobaczenia już w poniedziałek o jedenastej za tydzień i dziękuję również tutaj na kanale YouTube i na naszym fanpage'u za to, że byłyście z nami. Do zobaczenia.